Cześć, e, nazywam się Magdalena Zbroszczyk i ogromnie cieszę się, że mogę uczestniczyć e, w wydarzeniu Masters and Robots. E, Wydaje mi się, że każdy, kto choć trochę interesuje się A I, technologią, czy z nią pracuje, czy, czy w ogóle ma zajawkę w tym temacie, powinien uczestniczyć w tego typu wydarzeniach. I dla mnie takim um, najważniejszym elementem były blockchain, żeby dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat, bo jest to wyzwanie, przed którym stoi sektor bankowy, e, przed którym stoi bankowość w Polsce. E, I fajne jest to, że mogę osobiście porozmawiać z ludźmi, którzy zajmują się tym, którzy szkolą ludzi w tej tematyce. Jeśli chodzi e, o, o bankowość, o sektor bankowy, to wydaje mi się, że jest to sektor, który no, nie uniknie technologii, wręcz jest ona wymagana. Na przykład my bardzo mocno jesteśmy nastawieni na transformację. Jeśli chodzi o blockchain, to największy obszar, w którym on może być wykorzystany, to, to trade, czyli handel zagraniczny. E, Dzieje się to już na świecie. Polska jest takim rynkiem jeszcze do końca niezaangażowanym w blockchain. Natomiast myślę, że w ciągu najbliższych kilku lat y, nie będzie banku, który, który nie wykorzystuje tej technologii w, w tradzie. To, co przez całą konferencję mi się przebijało i cały czas mi gdzieś tam migało w tyle głowy, to to, żeby, żeby się tego nie bać, żeby nie bać się tych technologii, y, żeby nie bać się rozwoju, e, bo tak naprawdę poznając i coraz bardziej rozwijając technologię, poznajemy też siebie i, i siebie jako człowieka. I to się pojawiało w wykładach praktycznie y, każdej osoby. Niesamowicie inspirujące, otwierające umysł. Poznajesz całą masę fantastycznych ludzi, więc zachęcam wszystkich ogromnie do uczestnictwa w tego typu wydarzeniach.